Kabaret na żywo, Młodzi i Moralni, Robert Górski z zespołem ma kłopoty, no to tak delikatnie mówię, z emisją swojej twórczości na Polsacie. Polsat właśnie tak popierał PiS, no a ten kabaret jakby mniej. Ale nie o tym politycznym przesłaniu, tam obśmiewającym Dudę, czy ogólnie PiS, chciałem dzisiaj powiedzieć. Stało się coś dużo, dużo ważniejszego. Zobaczcie, że w świecie kabaretu, czyli takiej masowej popkultury, naśmiewano się ewidentnie z papieża. Polacy już nie czołgają się przed Watykanem, przed Kościołem katolickim, ale jasno piętnują grzechy Watykanu. Brawo, panie Robercie, brawo cały zespół. Ruski papież popierający Putina. Od dawna mówimy o tym w Idź pod prąd, a dzisiaj mówią o tym kabarety. Chwała Bogu.